Najważniejsze wydarzenia i sprawy, którymi żył powiatowy samorząd w minionym miesiącu i zaproszenie na to, co dopiero przed nami. Zaczynamy powiatowy serwis informacyjny. Już od dziesięciu lat w Międzyszkolnym Ośrodku w Raciborzu stosuje się metodę ćwiczeń asymetrycznych w gimnastyce korekcyjnej. Z tej okazji na Zamku Piastowskim odbyła się konferencja poświęcona tej tematyce.
Uzyskujemy świetne efekty, co będę również pokazywać w prezentacji. Będą zdjęcia rentgenowskie, które będą, że tak powiem, mówiły same za siebie, jaki efekt uzyskaliśmy podczas tych naszych dziesięciu lat pracy.
W Międzyszkolnym Ośrodku Sportowym w Raciborzu z zajęć korekcyjnych metodą asymetryczną wprowadzoną w dwa tysiące piątym roku korzysta obecnie trzysta sześćdziesiąt osób. Sala konferencyjna Zamku Piastowskiego była miejscem uroczystości związanych z powiatowymi obchodami Dnia Edukacji Narodowej. Z władzami powiatu spotkali się pedagodzy i pracownicy placówek oświatowych, dla których jest on organem prowadzącym. Główną częścią było wręczenie przez starostę dorocznych nagród.
Mamy zatem nagrodzonych dwudziestu siedmiu nauczycieli, z tego osiemnastu nauczycieli różnych profesji, w tym przedmiotów zawodowych i także dyrektorów obecnych, wicedyrektorów aktualnie piastujących funkcje, jak również dyrektorów i wicedyrektorów kiedyś piastujących funkcje, a konkretnie przed reorganizacją placówek oświatowych.
Zgodnie z tradycją nauczyciele oficjalnie otrzymali awanse zawodowe.
Kilkunastu pracowników kadry pedagogicznej, którzy uzyskali stopień, no, wydaje się najwyższy awansu zawodowego nauczyciela dyplomowanego.
Miniony rok szkolny był wyjątkowo trudny ze względu na przeprowadzoną przez powiat reorganizację szkół średnich. Starosta Ryszard Winiarski poinformował więc zebranych o efektach tych działań, przedstawił większe remonty i inwestycje w szkołach i placówkach oświatowych oraz plany na najbliższe miesiące. Na dwudniowe Raciborskie Dni Techniki składały się wykłady, doświadczenia i prelekcje związane ściśle z nauką, które zawsze prowadzą znamienici goście. Tak było i tym razem.
Można w sposób bezpośredni, namacalny wręcz spotkać się i z tą wielką techniką, i z tym, co wytwarzają uczniowie w szkole w ramach programów nauczania.
Eksperymentom i doświadczeniom nie było końca. W drugi dzień w hali Areny Rafako w ramach kolejnej edycji Dni Nauki i Techniki odbył się Festiwal Perspektyw. Pod koniec miesiąca odbyła się dwunasta sesja Rady Powiatu. Na wstępie radni wysłuchali informacji starosty o bieżących działaniach powiatu i podjęli szereg uchwał. Ryszard Winiarski mówił również o skargach, które wpływają do starostwa w związku z budową wiatraków na terenie gminy Krzanowice.
Jeżeli gmina nie ma w planie przestrzennego zagospodarowania takiego ujęcia, że mogą tam turbiny wiatrowe stanąć, to niestety, ale pozwolenia nie dostaną. To jest podstawa. Potem kolejna rzecz to jest badania środowiskowe, nie? Oddziaływanie na środowisko. No i jeżeli ta decyzja jest o uwarunkowaniach środowiskowych, dopiero wtedy można przygotować projekt i zacząć Przygotowywać się do złożenia wniosku o wydanie decyzji. Jeżeli wszystkie decyzje dostaje starosta łącznie z projektem, to artykuł wyraźnie tej ustawy trzydzieści pięć ustęp czwarty mówi wyraźnie, że w razie spełnienia opisywanych powyżej wymagań określonych w ustępie pierwszym właściwy organ nie może odmówić wydania decyzji.
Jak mówił starosta, rozmowy i informowanie mieszkańców o budowie farm wiatrowych powinny się odbywać na szczeblu gminy, ponieważ istnienie wiatraków uzależnione jest od planu zagospodarowania przestrzennego danej gminy. Jerzy Szoman, Życie i twórczość raciborskiego pisarza i polemisty z szesnastego wieku to tytuł wykładu, jaki wygłoszą Ewa Koczwara i Ewa Kuźnik w ramach projektu Historia lokalna na przykładzie wybranych powiatów, miast i gmin, który realizują wspólnie Powiat Raciborski oraz Dom Współpracy Polsko-Niemieckiej w Gliwicach. Wstęp wolny. To niecodzienny program klasyki w stylu jazzowo-funkowo-rockowym, przygotowany z myślą o popularyzacji muzyki klasycznej i klarnetu wśród najmłodszej publiczności. Program dofinansował Powiat Raciborski, a patronat nad wydarzeniem objął starosta Ryszard Winiarski. W przeglądzie udział weźmie siedem zespołów chóralnych, w tym trzy z Republiki Czeskiej. Festiwal jest połączony z obchodami jubileuszu trzydziestolecia działalności chóru parafii Świętej Anny w Krzyżanowicach. Wydarzenie objęte jest patronatem starosty oraz dofinansowaniem powiatu raciborskiego. Stowarzyszenie Wędkarstwa Sportowego Babiczok organizuje piąte zawody wędkarskie o Puchar Starosty Raciborskiego. W turnieju wystąpi sześć drużyn klubowych z województwa śląskiego i opolskiego. Turniej organizuje Uczniowski Klub Sportowy Krzanowice. Organizatorami mistrzostw jest Polski Związek Zapaśniczy i Miejski Klub Zapaśniczy Unia Racibórz. Patronat nad zawodami objął starosta raciborski. W piątek, trzynastego listopada, odbędzie się ogólnodostępna wystawa, na której zaprezentuje się około trzysta ptaków. Patronat nad mistrzostwami objął starosta raciborski. Wstęp jest bezpłatny.